Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, rozmawiamy tutaj o budżecie za rok poprzedni. Tym budżecie, w którym <clears throat> najniższa krajowa to było dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, gdzie już hulały różne programy socjalne, które państwo wprowadzacie, którymi oczywiście raczycie nasze społeczeństwo, nie zwracając zupełnie uwagi na to, że to powoduje gigantyczną inflację, inflację, która dopada nasze społeczeństwo w tym momencie oczywiście i za którą będziemy musieli wszyscy płacić, ale to wy będziecie produkować potem kolejne programy socjalne, którymi będziecie obsypywać ludzi i dodrukowywać pieniądze, które nie będą miały żadnej wartości, ale doraźnie dadzą wam pewne zyski polityczne. I y, niestety robicie działania pozorowane, obniżacie podatek dochodowy o jeden punkt procentowy, równocześnie podwyższając najniższą krajową, czyli każąc pracodawcom płacić więcej i podwyższać ceny, żeby jakoś to sobie nadrobić. Przy okazji wzrasta średnia krajowa, która jest całkowitym oszustwem i kłamstwem, że ona wynosi tyle, ile wynosi, wiemy o tym wszyscy doskonale. I tak samo rośnie też i średnia, i też rośnie przy okazji ZUS dla praco-, dla pracodawcy, który jest samodzielnym biznesmenem. Wiemy o tym wszyscy doskonale, państwo oszukujecie ludzi. Natomiast ja chciałem jeszcze tylko o nauczycielach powiedzieć. Mamy w tym momencie sytuację taką, że nauczyciele, to jest pięćset trzydzieści tysięcy ludzi, największa grupa zawodowa w Polsce. Nauczyciele dzięki państwa polityce jedyne podwyżki, jakie otrzymują, to są podwyżki wynikające z tego, że najniższa krajowa rośnie. I w tym momencie chcecie jeszcze im to zamrozić na przyszły rok. Ja uważam, że to jest skandal. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Będziemy z tym walczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. Bardzo proszę, pan poseł Mirosław.